Wyobraź sobie tę scenę, noc, która powinna być nocą rodzinnego spokoju, zamienia się w prawdziwe pole bitwy. Salon, niegdyś azyl, teraz przypomina zatłoczoną salę bankietową, w której 15 osób jest zainstalowanych jak w pięciogwiazdkowej restauracji, a gospodyni zamiast być traktowana jak właścicielka domu, staje się prostą służącą. Podczas gdy ona wyczerpana między kuchnią a salonem, próbując zadowolić wszystkich, jedyną nagrodą, jaką otrzymała, była poniżająca obelga, wypowiedziana głośno i bez litości, leniwy. Świnia. A najgorsze? Osoba, która wypowiedziała to zdanie, nie była obcą osobą, ale samą teściową na oczach wszystkich, jakby to było trofeum okrucieństwa. Dzień dobry, drodzy słuchacze. Nazywam się André Branką i jesteś na kanale Bastidores da Familia, gdzie każda historia jest odzwierciedleniem relacji, które nas naznaczają czasem na zawsze. Dziś podzielę się z wami historią, która sprawi, że ponownie zastanowicie się, co oznacza Home Sweet Home. Gotowy? Więc usiądźcie wygodnie, bo ta historia nie jest dla osób o słabym sercu. A Morozowa nigdy by nie przypuszczała, że mówiąc tak przy ołtarzu podpisze umowę o służebność domową. Kiedy 2 lata wcześniej przyjęła propozycję Dmitrija Selezniowa, przyszłość wydawała się obiecująca. Stabilna praca w studiu projektowym, własne mieszkanie w sercu miasta, na które zarabiała własnym potem i narzeczony, który przysięgał, że zaoferuje jej cały świat. Przez pierwsze kilka miesięcy życie toczyło się dalej, choć z jednym niewygodnym szczegółem. Podczas gdy ona ze swojej dwukrotnie większej pensji opłacała rachunki domowe, supermarkety i codzienne wydatki, Dmitry uzasadniał swój skromny wkład w wysokości 40 tysięcy rubli zawstydzonym uśmiechem. To tylko faza, kochanie. Wkrótce wszystko się poprawi. Ale prawdziwy koszmar zaczął się, gdy na scenie pojawiła się Wdołkije Borisowna Selezniowa. Kobieta w średnim wieku, z włosami związanymi w sztywny kok, który wyglądał tak sztucznie jak jej uśmiech i ostrym spojrzeniem, które mogło ciąć jak ostrze. Od pierwszego spotkania było jasne. Teściowa nie tylko gardziła synową, ale także postrzegała ją jako intruza we własnym królestwie. Prawdziwa żona czyni męża królem domu, nie sprowadza go do zwykłego gościa, powtarzał, z pogardą zaglądając do każdego zakątka mieszkania, krytykując sprzątanie, jedzenie, a nawet ubiór Elini. A Dmitrij w obecności matki przemieniał się w uległy cień, kiwający głową przy każdej krytyce i rzucający na żonę spojrzenia pełne poczucia winy, jakby chciał powiedzieć, przykro mi, ale wiesz, jaka ona jest. Alina starała się ignorować prowokacje, wierząc, że wszystko jest tylko fazą adaptacyjną. Twój błąd. Wdołkije Borisowna zaczęła pojawiać się coraz częściej, przedłużając swoje wizyty z dni do tygodni, jak gdyby dom był jej własny. Przestawiała meble według własnych upodobań, przeglądała lodówkę z miną sędziego i dyktowała lekcje, jak być dobrą gospodynią domową z autorytetem kogoś, kto nigdy nie pracował poza domem.
Za moich czasów kobieta, która była kobietą, znała swoje miejsce. Służyła mężowi, nie kazała mu myć filiżanki. Deklarowała, podczas gdy Alina, wyczerpana całym dniem pracy, próbowała pogodzić wymagania swojej kariery z oczekiwaniami teściowej, która wydawała się pochodzić z innego stulecia. Próby rozmowy Eliny z Dmitrijem spotykały się z kiepskimi wymówkami. Ona jest stara, ma swoje sposoby. Daj temu trochę czasu, to minie. Zamiast jednak przejść, sytuacja się zaostrzyła. Ewdokie zaczęła zapraszać całą rodzinę do domu syna bez konsultacji z właścicielem posesji. Najpierw była to siostra z mężem, następnie dalecy kuzyni, potem ciotka, której Alina nawet nie znała. Każda wizyta była próbą wytrzymałości. Goście rozsiedli się w pokoju, jakby byli jego właścicielami, a ona, gospodyni, została zdegradowana do roli kelnerki. A, przynieś herbatę. A, gdzie są ciastka? A, te ręczniki są brudne. Posypały się prośby, a Dmitry pogrążony w rozmowach udawał, że nie widzi zakłopotania. To żony. Szczyt upokorzenia nastąpił w zeszłym miesiącu, kiedy Ewdokie postanowiła uhonorować urodziny swojego zmarłego męża oczywiście w domu Elini. O wydarzeniu dowiedziała się dopiero dzień wcześniej, kiedy Dmitry powiedział mimochodem, jutro przyjedzie cała rodzina. Moja mama chce urządzić kameralną uroczystość. Intymnie. Z 20 osobami, których nawet nie znam. A czy ktoś pomyślał, żeby mnie o to zapytać, odpowiedziała A, już czując presję. To tylko raz w roku, nie przesadzaj, brzmiała chłodna odpowiedź. Wynik. Pomiędzy gotowaniem, zakupami warto zauważyć, że opłacanymi z własnej kieszeni, a maratonem usług stracono cały weekend, a przygotowane przez nią jedzenie cieszyło się i traktowało je jako element dekoracji. Jednakże dzisiaj miał nastąpić dzień, w którym kielich się przepełnił. Ewdokie oznajmiła ze swobodą dowódcy armii, że zbierze całą rodzinę, aby zaplanować rodzinne wakacje. Scenariusz. Decydując, gdzie spędzić Sylwestra i jak zorganizować lato z jedną tylko pewnością, a zostanie uwzględniona w planach nie jako uczestnik, ale jako tania siła robocza, która za wszystko zapłaci. Teściowa już od najmłodszych lat wydawała polecenia, zrób to, napraw tamto, obsłuż tak. O 2:00 po południu mieszkanie było pełne, 15 osób, od 20-letniego nastolatka po 18-letniego wujka, zajmowało każdy centymetr przestrzeni, podczas gdy a na drżących nogach i jej cierpliwości do granic możliwości biegała między kuchnią a salonem, serwując naczynia, susząc szklanki i znosząc dezaprobujące spojrzenia. Gdzie jest gorące jedzenie, pani?
Ludzie są głodni, krzyknęła Ewdokie, siedząc na ulubionej sofie Elini. A czajniczek? Wujek Petr ma pustą szklankę. Jej bliscy, pogrążeni w dyskusjach na temat wynajmu domków na plaży, nawet na nią nie spojrzeli. Kto będzie gotował latem? Zapytała ciotka. Ach, ale mamy a, zaśmiała się Ewdokie, jakby mówiła o akcesorium. Świetnie radzi sobie w kuchni i nie narzeka na pracę. Wszyscy byli zgodni, jakby to było oczywiste, w końcu po co synowa, jeśli nie po to, żeby służyć. Ostatnia kropla nadeszła, gdy niosąc ciężką tacę z pieczonym mięsem, piórej ziemniaczanym i warzywami daniami, które kosztowały ją wiele godzin snu i wysiłku, Alina usłyszała: uważaj, niezdarna dziewczyno. Prawie wszystko wylałaś na jej wujka. Ewdokie zakończyła z dramatycznym westchnieniem, a to wciąż trwa całą wieczność. Za moich czasów szanująca się kobieta miała zwinność. Ale ostateczny cios nastąpił wtedy, gdy teściowa, zorientowawszy się, że na stole nie ma soli, powiedziała do uważnej publiczności: czego można się spodziewać po takiej leniwej osobie jak ona? Nie wypada nawet trzeźwo myśleć, ale udało jej się znaleźć męża. Cud, prawda? Cisza, która potem nastąpiła, była ogłuszająca. Wszystkie oczy zwróciły się na Alinę, która drżącymi rękami i zmiażdżoną dumą w końcu zrozumiała. To już nie była kwestia cierpliwości. To była kwestia godności. I podczas gdy Dmitry, czerwony ze wstydu, wpatrywał się w talerz, jakby zawierał odpowiedź na jego tchórzostwo, ona wiedziała, to byłby ostatni dzień, w którym pozwoliłaby, aby traktowano ją jak zero. Nawet jeśli oznaczało to spalenie wszystkich mostów. Ponieważ w niektórych bitwach nie chodzi o terytorium ani pieniądze, chodzi o duszę. A twój był w sprzedaży zbyt długo. Stłumiony śmiech przeciął powietrze niczym ostrza, odbijając się echem w pomieszczeniu jak chór hien świętujących padlinę. Alina poczuła, jak coś w niej pęka, niedelikatne kliknięcie, ale trzask kości pękającej pod naciskiem. 2 lata poniżania, obelg pod przykrywką żartów, traktowania we własnym domu jak meble jednorazowe. 2 lata połykania słów ostrych jak szkło i uśmiechania się, gdy kradły jej głos, przestrzeń i tożsamość. I tam była, pośrodku pokoju, który sama kupiła ze swoim potem, nieprzespanymi nocami i oszczędnościami, otoczona ludźmi, którzy patrzyli na nią, jakby była pokojówką, która zapomniała o swoim miejscu. Cóż, szepnął, jego lodowate palce zacisnęły się w pięści tak mocno, że paznokcie wbiły mu się w dłoń. Wrócę za chwilę. Odwrócił się plecami ze spokojem, który ją zaskoczył. Nie poszedł do kuchni. Poszła prosto do sypialni, gdzie dokumenty aktowe leżały w szufladzie przy łóżku, obok kluczy, które wybrała w dniu przeprowadzki. Z głębi szafy wyjął torbę podróżną, tę, którą kupił na przyszłe podróże, ale która nigdy nie opuściła plastiku. Teraz był używany do innego rodzaju podróży.
W ciągu 5 minut wszystko, co miało znaczenie, znalazło się w środku. Paszport, kartki, notatnik, dwie zmiany ubrań, butelka perfum, którą sobie dała na ostatnie urodziny, jedyny prezent, o którym nikt nie pamiętał. Stanowczym gestem zapiął zamek. Kiedy wróciła do pokoju, jej bliscy wciąż się śmiali, omawiając szczegóły zbliżającego się wyjazdu do Turcji, jakby była cieniem nie mającym prawa istnieć. Ach, wreszcie wróciła nasza gospodyni. Ironizowała Ewdokia Borisowna, unosząc pomalowaną brwi z arogancją kogoś, kto nigdy nie musiał nikogo o nic prosić. Gdzie jest sól, kochanie? A może zapomniałeś, jak używać rąk? Alina nie odpowiedziała. Wyszła na środek pokoju i z hukiem upuściła torbę na podłogę. Wyjął klucze z kieszeni i położył je na stoliku do kawy, tuż przed teściową, jak zatrute trofeum. Oto, o co prosiłeś. Głos był stanowczy, niemal dziwny w jego własnych ustach. Klucze do mojego domu. Cisza, która potem nastąpiła, była tak gęsta, że można ją było przeciąć nożem, którego żądali. Ewdokia Borisowna za jakby rzeczywistość gwałtownie wstrząsnęła. Co to za nonsens? Głos kobiety drżał od wściekłości i paniki. Straciłaś rozum, dziewczyno. Nie. Alina uśmiechnęła się i był to najniebezpieczniejszy uśmiech, jaki kiedykolwiek w życiu posłała. Odzyskałem to. Jeśli jestem leniwą świnią, która tylko przeszkadza w twoim cennym rodzinnym obiedzie, to lepiej zejdę z drogi. Rozgość się. Wykonał teatralny gest rękami. Gotujcie sami. Czyszczenie. Również. Planujesz wakacje. Ten sam. W końcu ten dom jest teraz twój. Podoba ci się. Dmitry próbował wstać, ale nogi miał jak z galarety. Alina, na miłość boską. Ach, kochany mężu. Odwróciła się do niego i po raz pierwszy od lat spojrzała mu w oczy, nie spuszczając głowy. Zapomniałeś o tym drobnym szczególe. Czyn jest na moje nazwisko. Kupiona przed ślubem za moje pieniądze. No więc pytanie brzmi, skłonił się lekko, jakby zdradzając tajemnicę, gdzie będziesz mieszkał, kiedy przyjdzie rachunek za prąd. Eksplodowała Ewdokia Borisowna. Wstał tak szybko, że krzesło upadło z trzaskiem. Jak śmiecie? Drżący palec wycelował w Alinę jak broń. Wypędzić rodzinę męża? Nie jest ci wstyd. Nikogo nie wypędzam. Alina chwyciła pasek torby ze spokojem, który ją przestraszył. Wychodzę. Możesz zostać ile chcesz. Tylko nie zapomnij. Spojrzał na zegarek, rachunek za wodę należy zapłacić 10 tego. To 4000 rubli. Miłej zabawy. Kiedy próbował przejść, teściowa zablokowała drzwi, a jej oczy nabiegły krwią z nienawiści. Nie odchodź stąd! Krzyknął. Dmitry jest twoim mężem. On ma prawa.
Ma. Alina roześmiała się krótkim, pozbawionym radości śmiechem. Miał 2 lata, żeby zachowywać się jak jeden. Zamiast tego patrzył, jak jego matka traktuje mnie jak śmiecia. Teraz. Oparł się o ścianę, krzyżując ramiona, teraz może nauczyć się prasować ubrania. Ewdokia Borisowna próbowała chwycić ją za ramię, ale Alina zrobiła unik tak naturalnym ruchem, że kobieta się potknęła. 2 dekady crossfit to nie tylko kwestia estetyki. Dmitrij. Zawyła teściowa, jakby wzywała wadliwego Boga. Zamierzasz pozwolić tej sus tak do mnie mówić? Wstał, miał spocone ręce, koszulę przyklejoną do pleców. Alina, proszę. Nie waż się. Jej ton był wystarczający. Dmitrij zamarł. 20 lat w akademii nauczyło mnie jednego. Podszedł, a jego głos przypominał śmiercionośny szept. Nigdy nie lekceważ kobiety, która nie ma już nic do stracenia. Wyjaśnij mamie, że XIX wiek się skończył. A raczej znów spojrzał na zegarek, masz dokładnie 5 minut na decyzję, czy będziesz mnie śledzić i próbować to naprawić, czy też zostaniesz tutaj i nadal będziesz jej marionetką. Dlaczego ja? Uśmiechnął się i tym razem był to wilczy uśmiech, już wybrałem. Nikt nie oddychał. Krewni spoglądali to na jednego, to na drugiego jak szczury w pułapce, które dopiero teraz zorientowały się, że są w pułapce. Alina wzięła torbę, otworzyła drzwi i stanęła w progu. Ach, prawie zapomniałem. Odwrócił się, a jego oczy lśniły złośliwością, której nikt tam nie rozpoznał. Zamrażarka jest pełna. Jeśli chcesz zostać, sam zaopatrz się w coś do jedzenia. I zapłać za internet. Jeśli nie odnowisz planu, Wi-Fi zostanie wyłączone o godzinie 23. Powodzenia. Dmitry zawołał ją po imieniu, gdy schodziła po schodach, ale Alina nie obejrzała się. Krzyki Ewdokii Borisowny rozeszły się echem po sali groźby, obelgi, obietnice zemsty, ona jednak tylko przyspieszyła. Na zewnątrz zimne nocne powietrze uderzyło go w twarz, niczym pocałunek wolności. W taksówce, gdy przez okno wpadały światła miasta, Alina poczuła w piersi coś dziwnego, niemal bolesną lekkość, jakby wyrwano jej guz, który niosła od lat. Kiedy Swietłana otworzyła drzwi do swojego mieszkania z butelką wina w dłoni i uśmiechem wiedziałam, że ten dzień nadejdzie, nie mogła się powstrzymać. W końcu szepnęła przyjaciółka, przyciągając ją do uścisku. Myślałem, że całe życie spędzisz służąc tej ryjówce. Śmiali się. Śmiali się aż do bólu, aż popłynęły łzy, aż ciężar ostatnich 2 lat rozpuścił się na dnie szklanki. Dmitry dzwonił tej nocy 3 razy. Alina nie odpowiedziała. Rano na komórkę przyszła długa wiadomość, przeprosiny, obietnice i desperackie wróć, naprawimy to. Nawet go nie otworzyła. Usunął go tym samym gestem, którym zostawił klucze na stole, ostateczny.
Tydzień później wrócił do mieszkania, żeby zabrać to, co zostało. Dmitry był w kuchni, miał podpuchnięte oczy i nieogoloną brodę. Wyglądał jak mężczyzna, który w 7 dni postarzał się o dekadę. Moja matka odeszła, powiedział, jakby to coś wyjaśniało. Krewni też. Wszyscy są wściekli. Wyobrażam sobie. Alina spakowała książki, nie patrząc na niego. A ty? Również bezdomny? Nie mogę sam zapłacić czynszu. Głos mu się załamał. Alina, nie wiedziałem, że jest aż tak źle. Odsetki. Zatrzymała się. Patrzyła na niego nie ze złością, ale ze współczuciem tak głębokim, że aż bolało. Wiedziałeś. Postanowił to po prostu zignorować. Każdego dnia milczałeś, kiedy mnie poniżała, każdego odpuszczania, kiedy płakałem w łazience, wiedziałeś. Teraz. Zamknął skrzynkę kliknięciem, teraz jest już za późno. Mogę się zmienić. Wstał z rękami rozłożonymi jak żebrak. Daj mu jeszcze szansę. Nie. Wzięła pudełko. Ponieważ następnym razem, gdy twoja matka tu wejdzie, wezwę policję za wtargnięcie. A ty? Spojrzał mu w oczy po raz ostatni i pozwolisz mu. Dmitry nie próbował jej zatrzymać, kiedy wychodził. Miesiąc później wyprowadził się, nie mogąc związać końca z końcem. Alina wynajęła mieszkanie za cenę, która pokrywała jej czynsz w lepszej okolicy, własne miejsce, ze ścianami, za którymi nie słychać krzyków, i kuchnią, która nie paczniała obowiązkiem. Rozwód był szybki. Prawnicy Dmitrija próbowali walczyć o dom, ale prawo było jasne. Majątku nabytego przed ślubem nie można dzielić. Raz zadzwoniła Ewdokia Borisowna, przeklinając i grożąc procesami sądowymi. Otrzymał jedynie lakoniczną odpowiedź od prawnika Aliny. Twój klient nie chce dalszego kontaktu. Wszelkie próby zastraszenia będą zgłaszane władzom. Rok później w kawiarni niedaleko nowego budynku, w którym mieszkała, Alina poznała Andrzej. Inżynier o stwardniałych od pracy rękach, mężczyzna, który patrzył jej w oczy, gdy mówił i śmiał się z jej żartów, nie zmuszając się do tego. Kiedy opowiedziała mu o swoim pierwszym małżeństwie, nie wyglądał na przepraszającego. Pokręcił głową, jego ciemne oczy były poważne. Prawdziwy mężczyzna, mówił, nigdy nie pozwala, aby jego żona była poniżana. Znacznie mniej przez własną matkę. W następnym miesiącu jego rodzice przyszli na kolację. Kobieta o siwych włosach i delikatnym głosie, mężczyzna, który z szacunkiem uścisnął jej dłoń. Co za urocza dziewczyna, powiedziała matka Andrei, podając ciasto, które sama przyniosła. Taki mądry, taki niezależny. Mój syn jest szczęśliwy.
Alina powstrzymała łzy. Nie ze smutku, ale dlatego, że po raz pierwszy od lat ktoś na nią spojrzał i ją zobaczył nie służącą, nie niewygodną synową, nie cieniem, który powinien się kłaniać. Podczas prostej ceremonii, w gronie jedynie bliskich przyjaciół, nikt nie wymagał, aby spieszyła się ze służbą. Nikt nie komentował sukni, menu ani listy gości. Andrzej cały czas trzymał go za rękę, jakby wiedział, że czasami samo bycie przy nim jest wystarczającą rewolucją. A kiedy zaczęła grać muzyka i on pociągnął ją do tańca, Alina uśmiechnęła się. Nie z obowiązku. Nie ze strachu. Ponieważ po raz pierwszy wybrała. Koniec z ciężkimi takami w rękach i słowami, które ranią jak noże udające radę. Alina nie była już cichą służącą w domu, który nigdy nie był jej, ale kobietą na równych prawach nie za pozwoleniem, ale na mocy prawa. Tymczasem Dymitr pozostał uwięziony w tej samej pułapce, którą pomógł zbudować. Kilkakrotnie zmieniał adres, ale cień Ewdokii Borisowny podążał za nim jak przekleństwo. Kobiety, które stanęły na jej drodze, szybko zdały sobie sprawę, na czym polega gra. Matka, która mierzyła wartość każdego z nich z rygorem jubilera oceniającego fałszywe kamienie. Nikt nie jest równy mojemu synowi, powtarzała swoim znajomym, jakby miłość była rywalizacją o tytuły, a nie wyborem serca. Dymitr z kolei mamrotał pomiędzy jednym wynajętym mieszkaniem a drugim. Mam dość mieszkania w samotności, ale ręce mu się trzęsły, gdy przyszło do przecięcia pępowiny, która trzymała go jako zakładnika dzieciństwa. Ewdokia, pozbawiona ulubionej ofiary, zwracała się do sąsiadów, do dalekich kuzynów, do każdego, kto mógł być słuchaczem jej monologów o przewadze. Aż nawet oni, zmęczeni, zamknęli przed nim drzwi. Tyrania, gdy nie znajdzie nikogo, komu mogłaby się pokłonić, staje się niczym więcej niż krzykiem w pustce. Ludzie zaczęli jej unikać nie ze strachu, ale z obrzydzenia. Ironiczny los kogoś, kto spędził życie mierząc innych za pomocą władcy własnego ego. Jeśli chodzi o wieści, które docierały do Aliny zawsze od osób trzecich, zawsze w tonie taniej plotki, nie była nawet ciekawa. To życie nie należało już do niego. Zbudowałem coś nowego, solidnego, gdzie szacunek nie był kartą przetargową, ale fundamentem. 3 lata po rozwodzie, wśród śmiechu i nieprzespanych nocy, na świat przyszedł ich syn. Kiedy Andrzej trzymał go po raz pierwszy tymi dużymi, ostrożnymi rękami, które tyle razy ją uratowały, wiedziała, klucz, który wyrzuciła tamtego dnia, nie otwierał tylko jednych drzwi. Otworzyło przyszłość. Czasem trzeba mieć odwagę spalić mosty, żeby jutro nie udusił się dym. Alina przekonała się o tym na własnej skórze i właśnie dzięki temu otrzymała najsłodszą nagrodę.